Co nam gotuje w kamperze podczas podróży po Austrii? Na obiad wlecą knedle, które kupiłam w Sparze tutaj w Austrii. I najlepsze w tym wszystkim jest to, że mam taki widok za oknem. Jeszcze nigdy w życiu nie gotowałam z takim widokiem za oknem. No coś niesamowitego. Ale do rzeczy, bo może ktoś nie wie, jak się gotuje knedle. A więc do garnka nalewamy wodę, następnie czekamy, aż woda się zagotuje. Do tego jeszcze wlecą warzywa na patelnię, żeby tak, wiecie, suchych knedli nie jeść. Także ciach. Mrożone warzywa to zawsze dobry wybór. Ciężko się nagrywa i gotuje, ale to nic. Wygląda to naprawdę dobrze. Powiedzmy, że woda nam się już zagotowała, także wrzucam nasze knedle. No nie wiem, co gotować w tym kamperze. To jest pierwsze danie, jakie w ogóle tutaj gotuję, także jak macie jakieś sprawdzone dania, to koniecznie polećcie mi jakieś dobre, szybkie i sprawdzone przepisy. Teraz tak naprawdę lecimy na gotowcach, ale no co? Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? No i wyszło to naprawdę spoko. Trochę te knedle takie suche, że można się udusić, ale tutaj nie o jedzenie chodzi, tylko o ten widok. Nie, no tak serio to było nawet spoko. Wystarczyło, że dołożyłam do tego sos tatarski winiary. Wszędzie go dokładam. No i co mogę powiedzieć? Obserwujcie po więcej sprawdzonych przepisów. A namiar na tą miejscówkę znajdziecie w opisie tego filmu. Zapisujcie, jedźcie i korzystajcie.